Seasons change, autumn fades away. Leaves they fall, it's that time again.
Boże Narodzenie to czas prawdziwej magii. Razem z Plastiflorą chcielibyśmy podzielić się z Tobą odrobiną tego baśniowego czaru. Dziś zapakuję niewielki prezent, bazując na materiałach o biało-złotej kolorystyce. W tym celu użyję śnieżnego papieru karbowanego z pięknym szyszkowym wzorem, wyrysowaną cienką złocistą kreską. Mierzę ilość potrzebnego materiału, przykładając go do boku podarunku, każdej strony zostawiając niewielki zapas papieru. Jeśli masz taką możliwość, do sklejenia opakowania możesz użyć kleju na gorąco. Ja dla komfortu, szybkości i w celu udowodnienia, że nie potrzebujesz żadnych specjalistycznych narzędzi, by tworzyć piękne rzeczy, wykorzystałam najprostszą opcję, czyli zwykłą taśmę klejącą. Gdy zyskasz nieco wprawy i bez niej z łatwością się obędziesz. Kiedy uda mi się skrupulatnie dopasować papier do mojego pudełka, zawijam nadmiar materiału do wewnątrz, delikatnie wygładzam krawędzie i mocuję odstające boki za pomocą dwustronnej taśmy klejącej. Karbowany papier szczyci się porządną gramaturą i świetną jakością, a do tego doskonale trzyma nadany mu kształt. Dlatego praca z nim to jedna wielka przyjemność. Składam ostatnią część na pół, tak aby rogi opakowania były starannie wyrównane względem siebie. W tym celu ponownie korzystam z dwustronnej taśmy i porządnie ją dociskam, by zapobiec rozpadnięciu się opakowania. W taki sam sposób postępuję z drugą stroną. Kiedy schludne opakowanie ze świątecznym nadrukiem jest już gotowe, przed nami najlepsza zabawa. Postanowiłam ozdobić mój prezent nieszablonowo, dlatego zamiast wstążek sięgnęłam po miękką, półprzezroczystą folię drukowaną i rafię. To właśnie one posłużą mi do wykonania różnych elementów, którymi upiększę moje opakowanie. Teraz pokażę Ci krok po kroku, jak wykonać każdy z nich. Najpierw wycinam niewielki pasek z folii mierzący około pięć centymetrów, a następnie go zwijam. Później ostrymi nożyczkami wykonuję nacięcia z jednej strony, uważając, by nie dotrzeć do samego końca. Teraz wzmocnię mój detal do dołu za pomocą zszywacza. Jedna propozycja jest już gotowa. Kolejny element wykonam w ten sam sposób, tym razem jednak skorzystam z satynowej folii. Mimo podobnej formy nasze ozdoby będą się od siebie różnić odcieniami i teksturą, tworząc pięknie uzupełniającą się całość.
Trzeci element wykonam z białej rafii, którą ukształtuję w małą kokardkę. Ten element nada opakowaniu pięknej naturalności. Dobrze zwiążę środek, przetnę i prostuję bok, a następnie wykonuję wszystkie elementy w kilku egzemplarzach i przechodzę do dekorowania mojego prezentu. Celowo sięgnęłam po materiały w odcieniach, które nie do końca wpisują się w standardy świąteczne, by pokazać, że to Boże Narodzenie może być inne. Wybrane przeze mnie produkty i kolorystyka pozwoliły mi osiągnąć bardzo przewiewny, śnieżny efekt. Wszystkie elementy mocuję do papieru za pomocą gorącego kleju, starając się rozłożyć je naprzemiennie, tak aby opakowanie prezentowało się jeszcze ciekawiej. Próba odwzorowania tekstury śnieżnego dywanu to bardzo ekscytujący proces. Kokardy z rafii można umiejscowić zgodnie z zasadą trójkąta. W tym celu należy umieścić z jednej strony dwie, trzy kokardy, a z drugiej tylko jedną. Teraz skrupulatnie dopracowujemy wszystkie szczegóły i nasz śnieżny prezent jest gotowy.